Witajcie, moi drodzy. No cóż, Hotel Serenity Alma Heights i kolejny film z serii Co warto wiedzieć. Postanowiłem się zmierzyć z najcięższym tematem chyba, dotyczącym Egiptu. To nie będzie odcinek dla ludzi o słabych nerwach, bo chodzi o klątwę Faraona. Pytanie, czy doświadczyliśmy? Żona nie, ja delikatnie tak. Na szczęście delikatnie. E, więc wiem, o czym będę mówił. Słuchajcie, kochani, klątwa Faraona, e, czyli coś, co powoduje, że człowiek siedzi na toalecie, e, jeżeli schodzi, to oddala się od niej na długość rolki papieru toaletowego. Trwa to niemalże nieprzerwanie, jest niesamowicie bolesne, wycieńczające. Czasami musi skończyć się tym, że trzeba podać zastrzyki, które będą wzmacniały. Eee, także, kochani, naprawdę weźcie sobie do serca e, to, to, o czym powiem, tak? Z czego w ogóle wynika klątwa Faraona? Klątwa Faraona jest wynikiem tego, że mamy różną florę bakteryjną tu w Egipcie oraz u nas w Europie ogólnie. Tak? To jest raz. Dwa. E, no jesteśmy na pustyni, tak? Generalnie kraj jest pustynny. Jest jedna wielka rzeka, Nil, e, która najczęściej jest źródłem wody. Ciekawostka, tylko nie pamiętam, chyba trzydzieści procent wody, która płynie Nilem, e, tak naprawdę płynie po, jej, po powierzchni ziemi. Reszta to są cieki podziemne i również z nich korzystają Egipcjanie do zaopatrzenia się w wodę. No i generalnie, jeżeli chodzi o uzdatnianie wody, no to tutaj no, pozostawia to wiele do życzenia. Nie ma czegoś takiego, jak my rozumiemy pod uzdatnianie wody. Ta woda nie nadaje się do picia. Egipcjanie również jej nie piją. Przynajmniej tej normalnej, zwykłej kranowej, tak? Więc e, pierwsza rzecz, nie pijemy wody z kranu. Druga rzecz, nie używamy tej wody nawet do mycia zębów. Słuchajcie, nawet mycie szczoteczki do zębów e, po e, umyciu zębów może spowodować dolegliwości. Oczywiście nie musi. Jak ktoś chce, może spróbować zaryzykować. Osobiście z własnych doświadczeń naprawdę, uwierzcie mi, nie polecam. E, Co jeszcze z takich ograniczeń? Większość hoteli, jak do tej pory wszystkie hotele, w których żeśmy byli, e, mają jak gdyby podwójną instalację wodną. Jedna to jest taka ogólna, gdzie wszędzie wszyscy mają do tego dostęp, turyści i tak dalej. Natomiast druga instalacja wodna, dodatkowa, jest zakładana w miejscach, gdzie em, wykorzystuje się wodę do celów spożywczych, tak? Czyli nie wiem, mycie owoców, e, robienie lodu, bo mają tutaj wszędzie praktycznie niemalże w każdym barze są kostkarki, kostkarki do lodu, więc napoje, nieważne czy wyskokowe czy nie, podaje się z lodem. I ta woda jest bezpieczna, dlatego że przechodzi przez stację uzdatniania, z tym, że to są takie małe stacje, przeważnie podłączonych do takich stacji jest jeden, dwa krany, więcej nie dadzą rady, nie są, nie są na tyle wydolne, tak? To samo dotyczy kuchni, tak? Wszędzie na kuchni e, używana jest woda zdatna do picia. I to jest bezpieczne. E, niemniej jednak nie jest to normalne, nie jest to we wszystkich hotelach. Zdarzyło nam się, że mieliśmy do czynienia z hotelem, gdzie na przykład w barze nie było takiej podwójnej instalacji. E, no i w momencie, kiedy barman obmywał szklanki tylko i wyłącznie nie wyparzał ich w wyparz-, wyparzarce, e, no to my dziękowali-, dziękowaliśmy za taką przyjemność i prosiliśmy o to, żebyśmy mogli dostać, e, napoje, e, w szklankach, które przechodziły jednak przez wyparzarkę, tak? Więc proszę, zwracajcie na to uwagę. Jeżeli, jeżeli wam cokolwiek, e, robią w tej, e, wodzie normalnej kranowej, no to poproście jednak, żeby wam pokazali, czy jest stacja uzdatniania, czy ta woda jest bezpieczna do picia. Najlepiej niech się napije przy was taki Egipcjanin takiej wody. Jeżeli nie będzie nawet chciał, no to powiedzcie mu dziękuję, przykro mi bardzo. Możecie nawet spokojnie zgłosić to do menadżera, że, mm, używają tej wody kranowej do, do celów spożywczych, tak? Z tego, co my wiemy, mają odgórny zakaz i to jest zakaz ministerialny, z poziomu ministerialnego wydany, żeby nie używać tej wody, która jest w normalnym obiegu do celów spożywczych w żaden sposób. Nieważne, że to chodzi o mycie naczyń, czy chodzi o cokolwiek innego, tak? Czy, czy, czy chodzi o picie tej wody, czy dodawanie do napojów. Tak. Więc to są, to tyle, jeżeli chodzi o ograniczenia, tak? Teraz jak zapobiegać? No bo cudów nie ma, tak? Styczność z tą wodą będziemy mieli. Bo jednak trzeba się umyć, yy, i tak dalej, więc no z tą wodą będziemy mieli styczność. Więc jak temu zapobiec? Po pierwsze, przed samym wyjazdem do Egiptu starać się unikać jakichkolwiek terapii antybiotykowych, które wyjaławiają organizm.
E, po drugie, probiotyki. Nie będę nie reklamował tutaj żadnych konkretnych. W każdym bądź razie są dostępne. E, nie wymagają recepty, ale można również pokusić się o takie na receptę, szczególnie jeśli ktoś jest wrażliwy. Probiotyki, które, które uzupełnią nam florę baktery-, bakteryjną. Dlaczego, dlaczego to jest ważne? Otóż w momencie, kiedy my połkniemy przez przypadek, z niewiedzy, czy czasem zapominając się, e, cokolwiek, co zawiera tutejszą florę bakteryjną i niebezpieczną dla naszego organizmu, może, która może powodować rozstrój. Jeżeli my mamy u nas wypełnioną naszymi bakteriami florę baktery-, układ, e, trawienny, to te nasze bakterie powiedzą: dobra chłopaki, ale wy jesteście obcy, poszli won, tak, i dziękuję bardzo, nie odczuwamy żadnych dolegl-, dolegliwości. Więc probiotyki tutaj jak najbardziej wskazane, mało tego powiedziałbym, że obowiązkowe. Zaczynamy brać dwa tygodnie przed przyjazdem planowanym do Egiptu i bierzemy je przez cały pobyt, najlepiej jeszcze kilka dni po, tak, żeby być pewnym, że nie będzie żadnych niespodzianek, tak, bo może się skończyć na tym, wrócimy sobie pięknie z wczasów i później będzie trzeba wziąć L cztery, no bo <clears throat> pewna część organizmu nie pozwoli na to, żeby iść do pracy, tak? Dobra, tyle zapobiegania, jeżeli chodzi o farmakologię. No ale są jeszcze domowe sposoby. No i tutaj dzielimy je na dwie kategorie. Dla pełnoletnich i dla nieletnich, tak? Dla pełnoletnich, e, no to nasz narodowy, najlepszy na świecie sposób, czyli czysta. czterdzieści procent codziennie rano po umyciu zębów, kieliszek dwadzieścia pięć mililitrów, na czczo, popić delikatnie wodą, ewentualnie z jakimś tam zabarwiaczem, e, ale co najmniej pięćdziesiąt procent tego, co popijemy, to powinna być woda czysta, może być gazowana i tyle. I to stosujemy codziennie, tak? I teraz druga wersja dla niepełnoletnich. Pół szklanki Coca-Coli, czyli w granicach stu dwudziestu mililitrów co najmniej Coca-Coli. Wiem, niezdrowe, wiem, niedobre i tak dalej. Mało tego, zaznaczę jeszcze raz, Coca-Coli. Żadnych light, żadnych zero, a i, ani innych śmieci, tak? Normalna, prawdziwa Coca-Cola, tak? E, bajki o tym, że ta light i tak dalej mniej szkodzi, to już jest in-, kwestia indywidualna, można w to wierzyć, oczywiście, jak najbardziej, tak jak w Świętego Mikołaja. Ale jeżeli chodzi o walkę z klątwą Faraona, tylko i wyłącznie normalna Coca-Cola, e, żadnych, e, wynalazków zastępczych. No i teraz, co zrobić, jeżeli niestety te wszystkie środki zawiodą?
Możemy przywieźć ze sobą oczywiście środki polskie na dolegliwości żołądkowe, na e, czyszczenie magazynów, ale marne szanse, że one będą pomocne. Przy delikatnych stanach tak, ale w momencie, kiedy to już się rozwinie, ni huhu nie pomoże. E, I teraz tak, jedna opcja, jak już jest naprawdę źle, no to kontaktujemy się z biurem podróży, korzystamy z opcji, em, z opcji ubezpieczenia i idziemy do lekarza, tak, ewentualnie takich już naprawdę ciężkich stanach, no to podają zastrzyki. Maksymalnie po trzech zastrzykach sytuacja dochodzi, wraca do normy i normalnie możemy funkcjonować, tak. Ale takie przypadki są bardzo, bardzo rzadkie. My osobiście jeszcze się y, z tym nie spotkaliśmy. Natomiast y, pierwsze kroki kierujemy do apteki, tutaj farmacji. Tak, idziemy do aptekarza, nie trzeba mieć żadnych recept, ani nic takiego. Mówimy, co jest, jaka jest sytuacja, dokładnie. Trzeba opisać objawy, tak, najlepiej wziąć kogoś, kto zna język angielski na tyle, żeby to wszystko przetłumaczyć ze sobą, wytłumaczyć i oni nam dobiorą odpowiednie leczenie do sytuacji, tak. E, uwierzcie mi, są pod tym względem rewelacyjni. Naprawdę świetni. Jeżeli chodzi o w ogóle aptekę, no to jest temat na zupełnie inny odcinek. E, no ale oczywiście są również sposoby babcine, że się tak wyrażę. No i znowu wracamy do tradycji polskich, czyli czterdzieści procent, tak? Z tym, że trzeba to troszeczkę zmodyfikować. E, no u mnie właśnie skończyło się na tym, że wystarczyły właśnie metody babcine. Poszedłem do barmana i mówię mu: chłopie, pomóż, ratuj, bo mam problem. No to on kazał mi się wyspowiadać z problemu, co z, no, z zażenowaniem, ale zrobiłem. Postawił przede mną literatkę i wlał jakieś, no nie wiem, z siedemdziesiąt mililitrów jak nic, uzo, czyli anyżówki. Temperatura, zaznaczam, w cieniu trzydzieści osiem stopni była. Ja mówię: chłopie, daj mi chociaż tam kostkę lodu, a on e, e, mm, mm, chociaż coś do popicia. No to dał mi mniej więcej tyle samo wody gazowanej z dystrybutora, czyli była troszeczkę chłodna, nie? Zmęczyłem to to. Jak skończyłem? Jak skończyłem? Eee, wlał mi drugą taką. No i zapowiedział: słuchaj, przyjdź do mnie przed lunchem, po lunchu, przed kolacją i po kolacji, tak? Zrobimy następne etapy leczenia. Także trzeba się nastawić na to, że to będzie no, takie dosyć mocne leczenie.
Ale powiem tak, wam tak, dwa dni jak ręką odjął. Było skuteczne. A, no i wtedy, jeżeli chodzi o picie alkoholu, pozostaje rum cola, wódka cola i nic poza tym. No i oczywiście żadnych wynalazków typu light, zero i tym podobne, tak? Zwykła, normalna, prawdziwa Coca-Cola, tak? Tamte nie pomogą, mogą jedynie zaszkodzić. No to chyba tyle, tak? No, nikomu nie życzę. Jest niewiele osób, e, które udało nam się spotkać, które doświadczyłyby tego. No jesteśmy już szósty raz w Egipcie. Naprawdę mnóstwo, mnóstwo Polaków żeśmy poznali tutaj na miejscu. Jedna koleżanka raz no nie przełamała się do tego uzo, tabletki nie smakowały, e, znaczy nie skutkowały. E, nie chciała iść do lekarza, zgłaszać tego. No i skończyło się na tym, że dwa razy straciła przytomność. W locie, w czasie lotu powrotnego jedenaście razy korzystała z toalety. E, musieli dopłacić za miejsca siedzące blisko toalety w momencie, kiedy wracali. Więc no, doświadczenia, które, których nikomu nie polecam, tak. Fakt, że była po długotrwałej terapii antybiotykowej, brała antybiotyki, nie pamiętam na co, około miesiąca, e, miała niecały tydzień przerwy przed wylotem e, do Egiptu. Także kochani, bardzo mocno uważajcie. Bardzo mocno uważajcie i e, no i co? No i nie taki diabeł straszny tak naprawdę, jak go malują. Da się z tym walczyć, e, da się to zwalczyć e, i tak naprawdę dopada e, bardzo, bardzo niewielki odsetek turystów, którzy tu przyjeżdżają. Przeważnie związane jest to z jakimś osłabieniem, e, frywolnym podejściem, że co, przecież mnie nie weźmie, nie? No to ja mogę sobie umyć zęby normalną wodą, takich też widzieliśmy. Umyli dwa razy i na tym się skończyło, później już siedzieli tylko. Więc kochani, nie, cho- nie chojraczymy, robimy jak się należy, a wczasy będą piękne, cudowne, z niesamowitymi wspomnieniami. Także kochani, zapraszam do Egiptu, zapraszam również do oglądania innych filmów na moim kanale i do usłyszenia, do zobaczenia.